Kiedy najlepiej pisać? Nie ma na to jednej odpowiedzi. Każdy musi odnaleźć swój własny rytm, swoją własną złotą godzinę, czyli tę porę, kiedy pisze się najlepiej. Każda moja książka powstawała inaczej. Pierwszą pisałam wieczorami po pracy w redakcji, ale w końcu i tak musiałam wziąć dwutygodniowy urlop, żeby ją dokończyć. Drugą pisałam do południa, mniej więcej przez 4 godziny dziennie, potem szłam na spacer lub pobiegać, a potem szłam do pracy. Była też taka, którą pisałam o świcie. Wstawałam o 5 rano, żeby o 6 siedzieć już w pracy przy biurku i pisać 3-4 godziny, zanim zacznie się normalny dzień pracy. A raz w pandemii pisałam przez miesiąc niemal non-stop. Miałam czas, bo wszystko inne stanęło. I wiesz co, każdy z tych rytmów był inny, ale każdy działał, bo każdy dopasowany był do konkretnego momentu w moim życiu. To co ważne, na początku pisanie jest jak gimnastyka po długiej przerwie. Ciało jest sztywne, ruch ograniczony, ale z każdym dniem staje się łatwiejsze. Umysł przyzwyczaja się do pisania tak jak ciało do ruchu i nagle pojawia się lekkość, pomysły, kreatywność. Więc zacznij pisać, nawet jeśli dziś wydaje Ci się trudne. Rytm przyjdzie, a potem już nie będziesz chciał, nie będziesz chciała przestać. A jeśli chcesz naprawdę dobrze zacząć, przyjdź na moje warsztaty Jak napisać książkę ekspercką.